Nadszedł mecz, na który wszyscy czekali. Finał. Kto wzniesie na koniec puchar? Kto zaleje się łzami radości, a kto łzami goryczy? Zapraszamy na Parc des Princes. Witamy Państwa, zapraszamy na finał Pucharu Francji. Przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
La composition pour le F C Nantes.
Mamy nadzieję, że wspólnie z Państwem będziemy świadkami wielkich emocji.
Le numéro vingt-huit, Fabien Centonze.
Nantes zmierzy się ze Strasburgiem.
Le numéro quatre, Nicolas Pallois.
Oba zespoły pokazały, że zasługują na grę w finale Pucharu Francji, ale przecież nie po to wyjdą dziś na murawę, by odebrać jakiś puchar pocieszenia.
Le numéro trois, Andrei Girotto. Le numéro vingt-cinq, Florent Mollet. Le numéro sept, Pedro Chirivella.
Dlatego sądzę, że czeka nas tu mnóstwo emocji i walka od pierwszej do ostatniej minuty.
Le numéro dix, Ludovic Blas.
Może królować gra zachowawcza, ale mimo to liczę na co najmniej kilka efektownych, nieszablonowych akcji.
Le numéro quatre-vingt-dix-neuf, Andy Delort. Et le numéro vingt-sept, Moses Simon.
Dobrze, pora na wyjściowy skład Nantes. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Skład Strasburga na dzisiejszy mecz wygląda następująco. Na papierze wygląda to na jeden pięć trzy dwa, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle.
Le Parc des Princes,
Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
I ruszyła pierwsza połowa. Diallo. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Próba dośrodkowania, ale dobry blok.
W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Pallois próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Zagranie w pole karne. Nie ma gola! A mógłby spytać bramkarza, w który róg strzelać.
Wydawało się, że musi paść pierwsza bramka w tym spotkaniu, ależ to koncertowo spartolił.
Świetnie go teraz wypuścił. Nie ma! Obronił ten strzał. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Narobił zamieszania tym wybiciem. Nie ma! Świetnie uderzył, ale minimalnie nad poprzeczką. Strata, przejmują piłkę rywale. Zdecydował się na akcję indywidualną. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Uwaga, szansa na prowadzenie! I jest! Mamy bramkę! No proszę Państwa, finał Pucharu Francji wreszcie nabiera kolorów.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
No to mamy jeden do zera.
But pour le F C Le numéro vingt-sept, Moses Simon.
Diallo. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Pole karne, głęboko teraz. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Dobra centra w szesnastkę. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Gamero. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Sędzia kończy pierwszą połowę. Zapraszamy na Parc des Princes po przerwie. Sędzia od gwizdka rozpoczyna drugą połowę. Za czterdzieści pięć minut powinniśmy poznać zdobywcę tegorocznego Pucharu Francji. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. I uderzenie zablokowane. Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym.
Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Świetny strzał, tak wyczekać, a następnie strzelić w sam środek, to wymaga sporej klasy i dużo odporności psychicznej, bo przecież każdego korci, żeby uderzyć mocno.
No to mamy dwa do zera.
But pour le F C Nantes. Le numéro dix, Ludovic Blas.
Sanson. Gamero. Gamero. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Ależ teraz okazja! Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra, ale to, co było później, warto oglądać wielokrotnie. Idealnie odczytał trajektorię i przymierzył z woleja.
But pour les Canaries.
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera.
Le numéro vingt-sept, Moses Simon.
Diallo. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Ma rywala na karku. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Jest tam trochę miejsca w szesnastce. Dogrywa na wolną pozycję. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Centra w pole karne. I piłka wychodzi za boisko. Grę wznowi drużyna przeciwna. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Daleko dogrywa w pole karne, ale zagrożenie wciąż jest duże. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo. Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania. Zaś swoim ogromnym wysiłkiem fizycznym i mentalnym zapracowała na ten triumf.
I dlatego teraz oglądamy te wspaniałe tańce. Zabawa trwa. Proszę popatrzeć.
A teraz chwila, na którą czekali, o której marzyli, bo jak każdy piłkarz śnili o tej sytuacji. Za moment faktycznie wzniosą wywalczone wspaniałe trofeum i zasłużenie będą mogli delektować się sukcesem.
I na pewno marzyli o tym od pierwszego dnia rywalizacji, a dzisiaj to marzenie staje się faktem.
Już za chwilę przeżyją to razem. Puchar w ich rękach i mają to! Tak jest! Zwycięzcy na Państwa ekranach. Wszystkie te dekoracje i efekty są wyłącznie na ich cześć.
Charówka, wyrzeczenia i konsekwencja opłaciły się. Dzięki temu mogą teraz triumfalnie wznosić puchar i z dumą pokazywać go swoim szczęśliwym kibicom.
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji. To jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć. To ważne, by boiskowe gwiazdy pamiętały o swoich kibicach. A taki puchar mówi, że było warto. Było warto zdzierać gardło, zarywać noce, jeździć na wyjazdy. Oto nagroda.